Nazywam się Maria Miczke, jestem od 20 lat prezesem Kurkowego Bractwa Strzeleckiego w Mieszkowie. Przez 17 lat byłam jedyną kobietą prezesem Bractw Kurkowych w Polsce, ale od 3 lat jest też siostra prezesem w Pszczynie na Śląsku, czyli na 128 bractw jesteśmy dwie kobiety prezeskami Bractw Kurkowych. Trafiłam do Bractwa Kurkowego przez męża, ponieważ mąż był rok wcześniej i tak załapałam bakcyla. Jeździłam z mężem na strzelania, na turnieje. No i od 97 roku jestem członkiem Bractwa Kurkowego w Mieszkowie. I potem działaliśmy już z mężem razem na turniejach i tu w Mieszkowie w bractwie. Prezesem zostałam po Bractwa Kurkowego w Mieszkowie po tragicznej śmierci ówczesnego prezesa brata Józefa Paluszkiewicza. Było nas wtedy 22 członków Bractwa Kurkowego. No i było dwóch kandydatów, brat i moja skromna osoba. No i dwiema głosami zostałam prezesem Bractwa Kurkowego podczas tajnych wyborów, bo te wybory odbywają się tajnie. Mam syna i córkę. Syn jest członkiem Bractwa Kurkowego w Mieszkowie. Córka nie załapała bakcyla, ale syn tak i jest członkiem Bractwa Kurkowego w Mieszkowie.
Ojciec był pierwszy, potem weszła mama, ale tylko że ja cały czas gdzieś przy tym bractwie byłem. To jako osoba taka pomagająca za młodego chłopaka, jeszcze zanim były tarcze jezdne, to się biegało, wymieniało tutaj tarcze. Przychodziło z rodzicami na strzelanie, ojcu się pomagało, jak była strzelnica budowana i tak gdzieś zawsze koło tego bractwa byłem. No i potem namówili mnie, ja też namawiali mnie długo, bo ja najpierw powiedziałem, że może wstąpię do bractwa, jak do tego dorosnę. Akurat w przypadku mamy to normalne, że ona gdzieś tam będzie, że tak powiem, prezesem. No u mnie był taki wypadek, że ja w dzień, w którym mama została prezesem, wstąpiłem do bractwa. <laughs> Dokładnie w tym samym dniu, na tym samym zebraniu wyborczym, które było i bracia Kurkowi wtedy zagłosowali za tym, żeby mama została prezesem. Mnie namówili i złożyłem deklarację wstępu.
Bardzo męskie środowisko jest bracia Kurkowi. No, u nas ówczesny Brat Józiu Paluszkiewicz zawsze był za tym, żeby kobiety były w bractwach mimo wszystko i można powiedzieć, on był jednym z takich prekursorów, żeby w swoje szeregi wciągnąć brzydkie słowo, żeby mieć w swoich szeregach kobiety. I przedtem było 5 kobiet, obecnie są 4 kobiety na 14 członków, 10 jest panów, a 4 panie. Szczęśliwi, że mają kobietę, <laughs> prezesa Bractwa Kurkowego, no i muszę powiedzieć, że naprawdę pracuje się wspaniale. Nie mogę narzekać, także no chwała, bo też prezes nie istnieje bez członków Bractwa Kurkowego. No. Jak oni są fajni, to i prezes jest fajny. <laughs> I odwrotnie. Prezes, no ogólnie tak jak i kierownik, żeby zarządzić, żeby przygotować turnieje strzeleckie. Wiadomo, że jakiś kontakt z władzami gminy, czy z władzami powiatu, czy załatwienia jakichś spraw związanych dla Bractwa Kurkowego. No ale u nas są tak troszeczkę role podzielone, że więc każdy ma swoją działeczkę i każdy wie, co robić. Ta miłość trochę do broni jest. No, może by było lepiej to strzelanie wyglądało, gdybym miała więcej czasu na treningi, ale ponieważ praca zawodowa troszeczkę przeszkadzała w tym, ale mimo wszystko zostałam 2 razy pierwszą damą kurkowych Bractw Strzeleckich Rzeczpospolitej Polskiej, gdzie turniej się odbywa zawsze w Mieszkowie. I zostałam w 1999 pierwszą damą Bractw Kurkowych w Polsce i w 2005. Jestem też królem Bractwa Kurkowego w Mieszkowie. Tytuł ten zdobyłam w 2021 roku. No i mogę powiedzieć, że na turniejach też udało mi się zdobyć kilka tarczy i oczywiście kurów, który jest symbolem bractw kurkowych, wszystkich bractw kurkowych. No, król jest królem, proszę panią. Królowa to uważamy, że jest żona króla i tu jest dla niej taki honor oddany, no a my jesteśmy królem, czyli król jest Bractwa Kurkowego. Nigdy nie było królowej, królowa to żona brata kurkowego. Pozwolenie na broń oczywiście każdy może mieć, który się tak nadaje do tego, bo żeby mieć pozwolenie na broń, to trzeba mieć też i opinię wśród społeczeństwa i nie można być karanym. No ale ja nie miałam po prostu takiej chęci i takiego, żeby pozwolenie na broń zrobić i dlatego go nie mam. <laughs> No, ale gdyby była taka potrzeba i bym chciała, no to oczywiście. No wiadomo, że broń to jest Takie urządzenie, brzydko to powiedziałam, rzecz, którą trzeba odpowiednio przechowywać, trzeba mieć do tego warunki, nie wolno ją poniewierać, wyrzucać gdzieś tam, także to jest sprawdzane i no po prostu mąż miał pozwolenia na broń, jak był w bractwie i mieliśmy. A tak teraz no nie mam takiej potrzeby. Jeżeli jeżdżę na turnieje, na inne, co broń jest udostępniana, wtedy są odpowiednie osoby, które prowadzą turnieje strzeleckie i wtedy pod ich obecność można strzelać. Dostęp do broni jest, jeżeli przyjeżdżamy na strzelnicę, bracia Kurkowi przywożą, którzy mają pozwolenia na broń, przywożą swoją broń i wtedy mogę strzelać. Król Maria ma średnie oko. Im starsza, tym gorsze. Tytuł króla, no po prostu udało się, o. To też trzeba mieć troszeczkę szczęścia. No i no akurat wyszło. Fajnie zdobywać tytuły i się cieszyć z każdej nagrody, także zawsze się staram, no ale nie zawsze wychodzi. Kobiet jest w bractwach, no uważam, że teraz z perspektywy czasu, jak ja jestem, to jest ich coraz więcej, ale niestety są bractwa kurkowe w Polsce, które nie przyjmują w swoje szeregi kobiet, no bo to uważają, że to jest historycznie, kiedyś nie było kobiet, no i nie ma. No ale uważam, że tam, gdzie są kobiety, to jest fajniej, weselej, przyjemniej. No i nie ukrywajmy, tak bardziej, może estetyczniej, nie wiem, na strzelnicach, na turniejach, także, ale jest już teraz dużo kobiet. Są osoby, które no, wręcz mają taki zadzior i chcą. I kobiety też takie są, że chcą i wtedy chcą jeszcze też pokazać, że one są lepsze od panów, także potrafią być siostry kurkowe, które staną na stanowisko i stoją 3 godziny i strzelają, <laughs> żeby zdobyć te tytuły. No i rywalizują na równi z facetami. Nie ma tutaj nic, żadnej ulgi kobieta nie ma. I kobiety tego nie chcą. Chcą tak samo, chcą strzelać na takich samych warunkach i na tych samych zasadach, co mężczyźni. Mężczyźni nie pobłażają kobietom. Oni wiedzą, że kobiety chcą strzelać tak samo jak mężczyźni i nie ma żadnej taryfy ulgowej. No jak tu powiedzieć, Nie chcę na siłę udowadniać, że chcę być lepsza, że no każdy... Ja traktuję to wszystko troszeczkę jako zabawę. O, niekoniecznie jakieś tytuły i zdobywanie nagród, ale jest to fajna zabawa, odreagowanie, spotkanie się ze znajomymi, bo się dużo ludzi poznało w czasie turniejów, dużo ludzi się zna naprawdę. Także, że no, fajnie. No dlaczego tak mało kobiet prezesów? Tak naprawdę nie wiem, bo być może one nie chcą, a być może jest właśnie tak, że bracia Kurkowi nie chcą, żeby kobiety nimi rządziły. <laughs> Także no być może tak to jest. No, u nas w okolicach tutaj i w całej gminie, i w powiecie, czy nawet okręgu, do którego należymy, no myślę, że nie byłoby przeciwwskazań, żeby kobieta była prezesem. Zawodowo zajmowałam się, jestem kolejarzem. Przez 38 lat przeszło pracowałam na kolei w Jarocinie. Specyfika pracy kolejarza jest, jak wszyscy wiemy, różna, bo pracuje się świątki, piątki, soboty i niedzielę. No, wyjeżdżając na turnieje strzeleckie, po prostu dostajemy zaproszenia już wcześniej, czyli jesteśmy troszkę przygotowani do tego, że gdzieś się odbywa to strzelanie. Więc no, potrafiłam sobie, jak chciałam jechać, załatwić zamianę lub poprosiłam, żeby akurat w tym dniu mieć wolne. Także, że no pewno zdarzało się tak, że nie mogłam jechać, musiałam iść do pracy. No ale pogodziłam jakoś jedno z drugim i przez tyle lat już jestem w bractwie, także no teraz by mi było szkoda, żeby w tym bractwie nie być i tego bractwa nie było. No ludzie reagowali bardzo różnie. Mogę powiedzieć przykład z Mieszkowa. No, na początku troszkę się śmiano, że powstaje Bractwo Kurkowe w Mieszkowie. W rodzinach różnie, no ale się z biegiem czasu z tym pogodzili, zrozumieli, co to jest Bractwo Kurkowe. No myślę, że Mieszków przyjął Bractwo Kurkowe fajnie, dlatego że od 1818 roku Bractwo w Mieszkowie istniało. Także historycznie jesteśmy tutaj przez tyle lat, no przez 36 lat, od 96 roku, przepraszam, jest reaktywacja Bractwa Kurkowego w Mieszkowie. Bierzemy udział w różnych imprezach i uroczystościach kościelnych, i uroczystościach państwowych. Także z biegiem czasu no już się do tego przyzwyczaili, że to bractwo jest, no i rodzina się przyzwyczaiła, że jesteśmy członkami Bractwa Kurkowego.
Mama w domu jest, że tak powiem, Jest wymagająca, ale nie jest, powiem tak może po młodzieżowemu, trochę może po staremu, nie jest hakatą. <laughs> Na dużo pozwala, dużo też wymagała kiedyś. No teraz bardzo pomocna, jeżeli ja mam już żonę, dzieci i to naprawdę jest taką prawdziwą babcią pomocną.
Bakcyla ma po mamie i tacie, no to poszedł w te ślady.
Stara bracka zasada jest, że wszyscy jesteśmy równi. Jeżeli ktoś czuje się lub jest traktowany inaczej, nie jest godzien bycia bratem kurkowym, dlatego nie ma żadnego nepotyzmu, że tak powiem. Wszyscy jesteśmy braćmi, tak samo jeżeli jesteśmy na turniejach, na strzelaniach, nie ma mamy, jest siostra kurkowa wtedy i wszyscy jesteśmy tak samo traktowani. Na zawodach tak, no rywalizuje się z każdym. Także z mamą też się zdarzyło w turniejach rywalizować. No rywalizujemy choćby co dwa turnieje w roku o tytuł króla <laughs> Kurkowego Bractwa Strzeleckiego tutaj w Myszkowie, czy to żniwnego, czy zielonoświątkowego, także rywalizuje się z mamą.
Mamy taki klub społeczny, który należy pod CUS w Jarocinie, w którym się bardzo też udziela na wszystkie te imprezy i mamy teatr, w którym też angażuje się bardzo, występujemy wspólnie i mamy bardzo dobry kontakt.
A w bractwie jest dobrą organizatorką, choć lekko spanikowaną, jak jest naprawdę <laughs> ważne wydarzenie, trzeba ją troszeczkę ją ustawiać, że tak powiem, żeby wszystko miało ręce i nogi. To, że dowodzić, to jest pół biedy. Ona próbuje czasami zrobić wszystko naraz i się robi się z tego maluteńki bałagan. Trzeba ją troszeczkę, że tak powiem, układać, że najpierw robimy to, potem to, potem to. Nie wszystko od razu. Ma fajne poczucie humoru, dobre i jest bardzo, że tak powiem, rozrywkową kobietą też. Czy to na imprezach rodzinnych, czy też brackich. Tak lubi, umie i zjednać do siebie ludzi i ma w sobie coś, co ich przyciąga po prostu i swoją pogodą ducha, wesołością.
No, pani Maria, znaczy się prezeska Bractwa Kurkowego, jest bardzo sympatyczna, towarzyska, koleżeńska. No, znam ją do bractwa 10 lat, jako się zaangażowałam, pomagamy też wspólnie, cokolwiek robimy, to zawsze może na nas liczyć, że jej pomożemy w każdym jednym, a Maria jest przemiłą osobą, bardzo sympatyczną, jak już podkreśliłam to, i koleżeńską.
Prezes jest osobą bardzo aktywną. Wraz ze swoimi siostrami i braćmi angażuje się w różne wydarzenia związane z kulturą, z patriotyzmem właśnie. Angażują się jako całe Bractwo Kurkowe na czele właśnie z panią prezes.
Hobby to nie jest tanie. Niestety na wszystkie turnieje, które wyjeżdżamy i w Polsce, w okręgu, i w Polsce, i w Europie, bo na takie też wyjeżdżamy, no płacimy ze swoich pieniążków. Także niestety. No myśmy się z mężem kiedyś zastanawiali, no że chyba żeśmy samochód przeszczelali w swoim życiu oboje. <laughs>
No ja na przykład wad żadnych jakichś nie widzę u niej takich, żeby były, żeby to źle odebrać od niej, bo zawsze przekazuje z silną wolą, energią i pozytywnie.
Na pewno będzie w Bractwie Kurkowym prezesem i w Bractwie do końca, bo jak to wszyscy bracia powtarzają, Maria przestaje być prezesem, to bractwo przestaje istnieć.
Hurra! Hurra! Ale wynik! O, proszę! To mój!